To było jedno z największych starć w historii starożytnego świata, wydarzenie, które na zawsze odcisnęło niezatarte piętno w pamięci narodów i na trwałe weszło do kronik jako przykład rozległego i zdecydowanego oporu. Na rozległych wodach wielkiej rzeki Jangcy stanęły przeciw sobie setki tysięcy wojowników, których zbroje lśniły w słońcu, a huk ich salw bojowych rozbrzmiewał jak grzmoty burzy rozchodzące się po dolinach. Rozciągnięta linia floty, tak ogromna, że zasłaniała całą przestrzeń wodną, przypominała las flag powiewających na wietrze, a ich jaskrawe kolory podkreślały siłę i determinację rozległego, różnorodnego tłumu. Głośne buczenie i szum tysięcy wojennych odgłosów napełniały powietrze, jakby sama ziemia drżała pod stopami niezliczonych szeregów okrętów bojowych. W tym chaosie i wirze mieczy oraz tarcz zwycięstwo nie było zależne wyłącznie od liczby piechoty czy statków. Osiągano je poprzez spryt, zwinność i ducha walki ludzi, potrafiących zamieniać siły natury, wiatr, ogień, wodę, w broń i narzędzie realizacji celów. W tym starciu siły i pomysłowość rodziły legendy, bohaterów i strategie, które do dziś inspirują historyków i wojowników, pokazując, że siła rozumu i odwaga mogą przewyższyć nawet liczebną armię. To właśnie w tej bitwie, na Czerwonych Skałach, zespoliły się w jedno mit i rzeczywistość, przemieniając się w symbole czczone przez wieki. Na kalendarzu widniał rok tysiąc dwieście ósmy naszej ery, chwila, gdy upadła potężna dynastia Han, niegdyś niezachwiana podporą całego kraju. Państwo, niegdyś tak potężne i majestatyczne, zaczynało upadać, ustępując miejsca nowym potężnym liderom, wodzom, którzy dzielili pomiędzy siebie owoce ziemi i terytoria imperium, dążąc do umocnienia swojej władzy. Żaden z nich nie kojarzył się z tak wyrazistym i groźnym wizerunkiem jak Shuo, północny barbarzyńca, brutalny i ambitny dowódca, marzący o zjednoczeniu całych Chin pod swoim żelaznym panowaniem. Jego talent, okrucieństwo i nieustanna żądza władzy uczyniły go groźnym wrogiem dla wszystkich silnych warstw społecznych, bezlitośnie eliminując rywali, zostawiając za sobą ślad zniszczenia i strachu. Uzbrojony w armię liczącą setki tysięcy wojowników, skierował swój wzrok na południe, ku dolinie Wielkiej Jangcy, bogatej i żyznej rzece, po której płynie życie całego kraju. Zdobycie ziem południowych oznaczało przejęcie kontroli nad całą imperią, gdyż to właśnie południe było jej sercem i duszą, źródłem bogactwa i kulturowego dziedzictwa. Ale na drodze potężnego wodza stanęli dwaj przeciwnicy, którzy mimo różnicy siły i liczebności okazali się kluczowymi postaciami w narracji nadchodzącej bitwy. Jeden z nich, młody, odważny władca wschodniego Lu, o imieniu Sun Yan-Quan, zaledwie dwudziestoletni. W okresie, gdy jego wiedza dopiero się kształtowała, a odwaga stawała się wzorem dla otoczenia, emanował ostrożnością i solidnie trzymał się dziedzictwa swojego rodu, rozumiejąc, że broniąc swojej ziemi, ochroni także swoją rodzinę i swoją legendę.
Drugi, Liu Bei, przywódca, znany ze swojej uczciwości i wielkodusznej duszy, a nie tylko zwycięstw wojennych. Był bardziej szanowany i podziwiany za swoją dobroduszność, niż za wojskowe wyczyny, a jego reputacja opierała się głównie na szlachetności i uczciwości, z jaką postępował w trudnych sytuacjach. W porównaniu z potężną armią Xiuoc, siły tych ludzi wydawały się maleńkie, niczym mrówki wobec potężnego słonia. Różnica w rozmiarach i zasobach wydawała się nie do pokonania. Jednak los zdecydował inaczej i w tych okolicznościach narodziły się nowe nadzieje i rozwiązania, zdolne zmienić bieg historii. W pałacu Elu w hrabstwie W panowała atmosfera niepokoju i napięcia. Wśród królewskich murów panowało napięcie, każdy doradca i wojskowy radca szukał wyjścia z sytuacji. Przekonywali Suniana Kuana, by się poddał, ponieważ armia Xiuoc, według nich, przewyższała ich liczbą dziewięćset dwadzieścia tysięcy żołnierzy, wystawionych przeciwko ich nielicznym siłom, wydawała się niepokonaną. Nawet odwrót Liu Bei z kilku zmęczonymi ludźmi wydawał się dla większości bezwartościową słabością. Jednak w tej dyskusji głosy brzmiały również, które nie zamierzały pogodzić się z losem. Wśród nich wyróżniał się młody dowódca W imieniem Zhou Y, którego spryt i bystrość umysłu były tak ostre jak jego miecz. Proponował szukać wyjścia, wierzyć w szczęście i niespodzianki, ufać żywiołom, ognia, wiatru, losowi, aby odwrócić bieg wydarzeń na ich korzyść. W gorących sporach brał udział także strateg o imieniu Tuan, człowiek nazywany śpiącym smokiem, znany ze swojej głębokiej mądrości i dalekowzroczności, zdolny widzieć ukryte możliwości tam, gdzie inni dostrzegali jedynie beznadziejność. Ich pomysły to szept o możliwościach, o sile ognia, wiatru i losu, które początkowo mogły przechylić szalę zwycięstwa na stronę tych, którzy beznadziejnie walczyli o swoją wolność. Już nadciągała burza, a rzeki Yangtze spokojnej zimowej ciszy wydawały się być tylko cichymi kopułami wody. Jednak ta cisza wkrótce zamieniła się w płomienie i kurz, ponieważ los wszystkich posiadłości, całego kraju zależał od ich sprytu, odwagi i determinacji, by zmierzyć się z niemożliwym. W mieście Cisan, na południu kraju, targały się losy, wisiały na cienkiej linii. Sun Yan Quan, młody i ostrożny władca Wu, siedział w swoim salonie, otoczony przez doradców, którzy gorączkowo spierali się między sobą. Niektórzy, jak uczony Zhang Xiao, nalegali na kapitulację, twierdząc, że armia Xiuoc jest niepokonana i opór jest bezcelowy. Przekonywali, że walka tylko doprowadzi do zniszczenia i lepiej się poddać, by zachować życie i przyszłość. Inni przypominali, że kapitulacja to koniec wolności, a porażka w tej bitwie oznacza ostateczną utratę niezależności Wu. W emocjach młodego władcy buzowało życie, jego dłoń mocno ściskała poręcz krzesła, był rozdarty między strachem a obowiązkiem. W jego sercu toczyła się walka wątpliwości, uporczywej determinacji. Nagle jeden z młodych i porywczych dowódców, znany ze swojej pasji i wewnętrznej siły, wstał i spokojnym, wymownym głosem oświadczył, że cała jego wiara i determinacja są skierowane na walkę do ostatniego tchu. Ukłonił się, okazując szacunek Sununu.
Mój panie, powiedział z głębokim szacunkiem, S Z A Chou dysponuje osiemnastoma tysiącami ludzi. Jednak ilu z nich to prawdziwi wojownicy? Wielu to rolnicy i prostacy, których zmusili do mobilizacji. Jego żołnierze wyczerpani są długimi marszami na północ, a jego flota, choć ogromna, składa się głównie z jeźdźców, którzy nie potrafią obsługiwać statków i nie mają pojęcia, jak utrzymać się na wodzie, na rzece. Liczba armii sama w sobie nie oznacza jeszcze jej niezłomności. Obok niego stał Skukian, posłaniec Ludbaje i słynny strateg, prawdziwy smok, udający się na drzemkę. Ta osoba mówiła cicho, lecz każde jej słowo miało stanowczy i poważny wydźwięk. Jeśli Wu się podda, Zhou Zhou go pochłonie, a potem zwróci się przeciwko mojemu panu Ludbaje. Żaden z nich nie przeżyje samotnie, ale razem mają szansę rozwiać ten burz. Dwa głosy, jeden porywczy, drugi spokojny, zjednoczone jednym pragnieniem. Wkrótce oczy Quan stały się twardsze, podniósł się, wyciągnął miecz i mocnym uderzeniem o stół zmusił go do zadrżenia. Dość modlitw i słów, rozbrzmiało jego wołanie. Ci, którzy chcą się poddać, niech idą. Ja wolę walczyć u boku bohaterów niż żyć pod władzą Zhou Zhou, jego psa. W sali zapadła cisza, która szybko przerwała się odgłosem radosnego okrzyku. Decyzja zapadła. Zawrzało sojusznicze porozumienie, cienkie, niepokojące, ale bardzo konieczne. Wojska Wu i Shu postanowiły połączyć siły przeciwko północnemu gigantowi. Były w mniejszości, ich siły były słabsze, a szanse wydawały się niemal nierealne, ale wybrały kontynuować opór. I właśnie w tym wyborze historia zaczęła ostrożnie zmieniać swój bieg. Sojusz był kruchy, niemal niebezpieczny, lecz udało się go zawiązać. I została tylko jedna zadanie – przygotować się i stawić czoło nadciągającej burzy. Na szerokich wodach Yangtzy, najwspanialszej arterii południowych Chin, władca morza, Zhou Zhou, z jego ogromną flotą, niczym nieskończony mur statków, stał na kotwicy. Wzdłuż brzegu rozstawił swoje wojsko w równe szeregi, a cała flota wyglądała jak las ostrych jak palisady masztów, sięgający niebios w chłodny zimowy dzień. Ze swojego sztabu dowodzenia, do którego osobiście kierował swój wzrok, Zhou Zhou, północny dowódca, uśmiechał się z pełnym zadowoleniem. Dla niego południe było już zdobytą zdobyczą. Ale w głębi obozu Wu i Shu, w cieniu ich namiotów, tliła się zupełnie inna praca. Jo Y, energiczny i nieustraszony dowódca Wu, oraz Zulien, spokojny strateg Ludbaje, zwanego śpiącym smoku, siedzieli pod migotliwym światłem lamp. Doskonale rozumieli, tylko siła i przewaga liczebna nie wystarczą, aby zwyciężyć. Aby pokonać Cao Cao, trzeba było użyć sprytu i cierpliwości, poczekać na odpowiedni moment. Zhou Y uderzył w stół wachlarzem, wyrażając swoją decyzję. Flota Cao Cao jest silna, powiedział, ale jest związana łańcuchami, statki są ze sobą połączone. Jego ludzie to nie żeglarze, lecz jeźdźcy.
Boją się prądów i fal, dlatego trzymają statki blisko siebie, żeby nie stracić kontroli. Jednak w wyniku takiego połączenia stworzyli coś w rodzaju jednego ogromnego lądu, unoszącej się na wodzie lodowej masy, błyszczącej w zimowej mgle. Jego sojusznik, Lien, delikatnie skinął głową. Tak, ogień to nasze główne narzędzie bojowe, ale samego ognia za mało. I jeszcze, wiatr musi być po naszej stronie. Latem wiatr wieje z południa, wspierając morskie oddziały i przebiegłego ognia w walce. Jednak teraz, w samym sercu zimy, wieje z północy, prosto w twarz, utrudniając nasze działania. Jeśli spróbujemy zapalić ogień teraz, obróci się on przeciwko nam. Ogień, jak każdy, kto miał z tym do czynienia, wie, jest rzeczą bardzo dwuznaczną i nieprzewidywalną. Joe Y zmarszczył czoło, rozumiejąc cały poziom trudności sytuacji. Aby podpalić flotę Cao Cao, potrzeba prawdziwego cudu. Ale Lien, jak człowiek, który patrzy za horyzont, mówił spokojnie i pewnie. Wkrótce wiatr się zmieni. Z wschodniego stanie się południowy, a wtedy słońce i niebo nam pomogą. Jeśli poczekamy, się przygotujemy, nawet sama natura może stanąć po naszej stronie i obdarzyć nas zwycięstwem. Młodzi oficerowie z oddziału szeptali, jakby obawiając się przerwania ciszy nocnego mroku. W sercu nieustannie się wahali, czy można zaufać słowom tego nieznajomego, który przybył z obozu Liu Baie? Jednak u Zhou Y ostre, przenikliwe myślenie szacowało każde możliwe ryzyko i korzyść, każde słowo, każdą szansę, jaką mogła przynieść sytuacja. Jego spojrzenie było pełne determinacji. Powoli kiwnął głową, dając do zrozumienia, że decyzja została podjęta, to wtedy poczekamy. A kiedy wiatr się odmieni, właśnie wtedy zapalimy rzekę. Tak opracowano plan. W kolejnych nocach żołnierze zbierali snopki trzciny i obficie je nasączali olejem, mając nadzieję, że te przygotowania staną się celnymi pociskami zapalnymi. Przygotowano statki wojenne, przeznaczone do roli podpalenia, gotowe natychmiast wkroczyć w europejską flotę wroga. Ludzie wstrzymali oddech, naostrzyli strzały i szepnęli modlitwy, którym oddawali się w zimowe noce, znane z wiejącego wiatru. Na obu brzegach rzeki migały pochodnie, tworząc migotanie w ciemności i obiecując decydującą bitwę. Jedna strona wierzyła we własną nietykalność, gotowa podjąć każde wyzwanie. Druga z kolei przygotowywała się ryzykować wszystko dla jednej szansy, ognia, który mógł zniszczyć wroga raz na zawsze. Kolumny skał, wyrastające nad Jangcy, później znane jako krwawe skały lub czerwone klify, spokojnie oczekiwały na swoją godzinę. Cały świat zdawał się wstrzymać oddech, śledząc wydarzenia. Noc na Morzu Janschowym była chłodna i okrutna, jakby sama przyroda cieszyła się z nadchodzącej wielkiej bitwy.
Flota Xiao, połączona długimi łańcuchami, rozciągała się po ciemnej tafli wody niczym długi, wijący się ogon węży zanurzony w cieniu nocy. Dla północnego księcia taka konfiguracja oznaczała siłę, dzięki łańcuchom statki zachowywały stabilność, umożliwiając jego ludziom pewne przejścia z pokładu na pokład, jak po twardej ziemi. Dla wrogów ten układ wyglądał jak klucz do jego możliwej zguby, potencjalna pułapka, w którą mógł wpaść, jeśli wszystko pójdzie nie tak. W obozie związku przygotowania zostały zakończone. Wiązki trzciny, nasączonej olejem, były starannie przywiązane do dziobów małych statków wojennych. Cały pokład pokryto smołą i tar, by zwiększyć podatność na pożar. Żołnierze, wstrzymując oddech, szepcząc modlitwy, mieli nadzieję, że ich podpaleńskie jednostki przelecą prosto w serce chaosu siły Żanu, niszcząc wszystko na swojej drodze. Każdy rozumiał niebezpieczeństwo, te statki były jak pułapki śmierci. Prowadzenie ich ku wrogowi oznaczało ryzyko życia, bo ci, którzy naprawiali płonące jednostki, nie wracali z powrotem. A mimo to, ochotnicy zbiegali się bez wahania, ich oczy płonęły jaśniej niż ogień, który nieśli. W końcu nadszedł moment i wiatr, choć bardzo łagodny, początkowo cicho, leniwie zawiał z południowego wschodu, niosąc dym z ognisk przez rzekę. Ale dla Yao Y i sojuszników był to właśnie ten znak, na który tak długo liczyli, odpowiedź niebios i gwiazd, sędzia ich nadziei. Podano komendę. Żagle zaczęły się zapalać, łapiąc świeży przepływ powietrza, a statki, jak cienie, bez słowa ruszyły ku wrogowi. Ich ruch był powolny, elegancki, jakby płynęły w objęciach nocnej ciemności, to dopiero były pierwsze kroki. Jednak gdy zapłonęły pochodnie, ogień wzbił się w górę, a płonące masy zaczęły trzaskać, wspinając się po masztach, rozrywając nocny spokój ogniem. W tej chwili noc dosłownie wybuchała światłem, płonące statki zamieniały się w prawdziwe ściany ognia, pędzące rzeką z huraganową siłą, niosąc je wiatr. Statki, pełne płomieni, podpalone i oświetlone błyskami, pędziły naprzód niczym nieposkromione meteory ognia, szczerząc zęby, rozrywając wszystko, co żyło na ich drodze. Ludzie armii Xiao zaczęli krzyczeć i się rzucać, ogarnięci podnieceniem i zamęt. Na początku ich śmiech wydawał się beztroski, jakby to był tylko nieważny zasadzka, i uważali, że łatwo odparują ogniste statki, nie przywiązując do nich zbytniej wagi. Ale gdy płonące grudy uderzyły w łańcuchy i statki wroga, śmiech zniknął, ustępując miejsca panice i krzykom. Jeden po drugim, statki zaczynały się podpalać, łańcuchowe powiązania załamywać, a ogień szybko rozprzestrzeniał się po pokładach, obejmując wszystko na swojej drodze. Były przypadki, że ludzie rzucali się do lodowatej wody, by ratować skórę, lecz czarne fale pochłaniały ich, znosiły i tonęły. Ci, którzy przetrwali na powierzchni, zostali spaleni na miejscu, uwięzieni w płomieniach, pochłonięci ogniem. Na szczycie, na skałach wynoszących się nad czerwonymi klifami, armia Związku zadała ostateczny cios.
Strzał za strzałem, i ona spadała celnie w punkt, wroga formacja rozpadała się od jasnych wybuchów i płomiennych błysków. Głośne bębny wojenne rozbrzmiewały, odbijając się echem w nocy, pozostając jedynym dźwiękiem, który zagłuszał chaos i strach walczących. Na południowym brzegiem W statki i łodzie sprawdzały swoje siły, szybko nurkując i wypływając wśród rozrzuconych po wodzie podpaleń, zadawali ciosy rozproszonej wrogiej armii, zostawiając za sobą chaos i ogień. Tymczasem u brzegów L U B żołnierze zaczęli się zbierać w bojowe szeregi, ich kły i tarcze gotowe do starcia z nacierającymi. Wszystko działo się na tle nocy, jako świadectwo odwagi i desperacji, jako przerwa w nieskończonym biegu epoki, stojącej na progu zmian, jako objaw ludzkiej determinacji w walce o przetrwanie. Rzeka, niegdyś przejrzysta i majestatyczna, przemieniła się w płonący ogień, ziejący dymami, a jej wody wypełniły się krwią tych, którzy polegli w walce. Cao Cao, obserwując z dowódczego statku, czuł, jak w jednej chwili zapada się iluzja jego niepokonalności, która przez wieki była wzmacniana nadziejami na władzę i rozkład. Jego nieustraszona flota, stanowiąca jego główną siłę na południu, którą uważał za niezawodną tarczę, zaczęła się rozpadać pod naporem furii ognistej burzy, jak fale ogniowego tłumu niosącego chaos i zniszczenie. Bitwa pod Czerwonymi Klifami się rozpoczęła, a sama rzeka Jangcy zdawała się odwracać przeciwko niemu, jej nurty wydawały się jedynie walcem dla jego upadku. Noc płonęła od pożog, a mgła spowijała ogień, niegdyś jasna flota rozłożona na rozległych wodach Jangcy, do świtu zamieniła się w czarny, spopielony wrak, zniszczone maszt i szkielety statków, kołyszące się na falach jak pozostałości zapomnianych snów. Popół i gnijące drewno, skryte pod warstwą dymu, powoli płynęły nurtem. Wszystko, co pozostało z potęgi Cao Cao, jego największa broń i opoka, okazało się jego największą stratą. Tysiące jego wojowników zniknęły, niektórzy spłonęli w ogniu, inni utonęli w ciemnych wodach, pozostawiając po sobie tylko ciszę i ruiny. Żyli tylko ludzie półzgniłe, złamani i pokonani, wielu z nich straciło ducha walki, a ich dyscyplina została zniszczona ciężarem strat i grozy. Z czasem front ich wycofanej armii zmniejszy się nie tylko dlatego, że był niszczony przez wrogów, lecz także z powodu głodu, chorób i strachu, które mocno zaciskały ich serca. To, co jeszcze niedawno było nieposkromioną siłą, teraz przypominało rozbitą bandę rannych i wyczerpanych ciał, krwawą rebelię na falach zranionych i wycieńczonych ciał. Sam Cao Cao, dawno chciwy dowódca z północy, chwalący się osiemset tysiącami żołnierzy, teraz musiał uciekać, niosąc tylko odłamki dawnej sławy i potęgi. W jego sercu zniknęła wiara w zwycięstwo, a droga powrotna wiodła przez torfowiska i wąskie przełomy górskie południowych Chin, ziemię, której jego kawaleria i piechota bali się i unikali. Ciągły deszcz lał z nieba, przemieniając drogi w rozlewiska brudnych rzek, po których trudno było się przedrzeć. Konie potykały się i upadały, wozy zapadały się w bagno, a żołnierze porzucali broń, żeby nie utopić się w błocie i nie złamać nóg. Szczególne miejsce w tym chaosie zajmował przełęcz Hurona Kręta, zalana bagiennym terenem przełęcz górska, przez którą zaczynał się ostatni etap ucieczki.
Tam, pośród bagien i wąskich, łącznikowych ścieżek, rozpoczął się prawdziwy chaos. Zmęczeni i wycieńczeni wojownicy poślizgiwali się i upadali, rozbici od ciężkich wozów i sań utkwionych w błocie. Na każdym kroku czyhały na nich zasadzki, ukryte przed oczami partyzantów i grupy partyzanckie, które brały odwet za przeszłość. Złożone ataki, nagłe i duszące, wyczerpywały armię niczym krwawiące rany. Ci, którzy jeszcze niedawno odważnie szli pod sztandarem Cao Cao, teraz kroczeli jak duchy, wymęczeni i półzamrożeni, wycieńczeni do granic możliwości. To już nie była zwykła ofensywa wojskowa, przemieniało się to w nocny koszmar, z którego nie było wyjścia. Cały bojowy sprzęt, cała chwała i marzenia o władzy waliły się pod ciężarem strat i prób. Naprzód, na czele swoich wyczerpanych i osłabionych, jechał Cao Cao, zębami zaciskał z beznadziejności. Walczył z rozpaczą, bo stawił czoła nie tylko wrogom z zewnątrz, lecz także okrutnemu losowi, który wydawał się czaić na każdym jego kroku. Od ognia czerwonych skał po brudne pejzaże Huanguna, jego armia, niegdyś najbardziej dumna i groźna w Chinach, teraz rozpadła się na ruinę. A on sam, człowiek, marzący o świecie podbojach, musiał uciekać, ścigany przez huk płomieni i zjawy rzeki. Gdy ogień ucichł, a dym zniknął, świat już nie był taki sam. Na brzegach Jangcy nadal unosiły się spaliny z wraków statków i ciał, jako przypomnienie o strasznej katastrofie. Południe pozostało żywe i ocalałe, pomimo wszystkich ciężarów i perypetii walki. Odniosło zwycięstwo i nie tylko przetrwało, lecz także pokonało przeciwnika, który wydawał się niepokonany. Dla Cao Cao, potężnego północnego wodza, marzącego o władzy nad całą cesarską Chinami, czerwone skały na zawsze pozostały blizną na duszy, niedostępną na uzdrowienie. Jego desant został zniszczony, jego armia rozbita, wiara podważona. Chociaż w przyszłości powracał do walki i znów opłakiwał stracone zwycięstwa, jego marzenie o zjednoczonym państwie na zawsze zostało utracone. Cena, którą zapłacił za ambicje Czerwone Skały, to graniczna linia, której już nie zdołał przekroczyć. Dla młodego wodza Wei, Sun Quana, zwycięstwo w bitwie stało się przełomowym wydarzeniem, cementującym jego miejsce wśród wielkich wodzów i dowódców Chin. Ten zdecydowany krok podjął świadomie, mimo niebezpieczeństwa i ryzyka, bo wybrał drogę otwartego oporu, gdy wydawało się znacznie bezpieczniej się poddać i zachować życie. To właśnie dzięki jego odwadze i determinacji udało się zachować niepodległość południowych terenów, sprzeciwić się najsilniejszym wrogom i nie ustąpić ich przewadze. W tym momencie jego osobisty heroizm stał się symbolem i przykładem dla przyszłych pokoleń, pokazując, że czasami stanie w obronie swoich przekonań i walka o wolność są ważniejsze niż podporządkowanie się silniejszemu przeciwnikowi. Z kolei dowódca Liu Bei był kiedyś drobnym i niezauważalnym wodzem, rozbójnikiem na pustyni i włóczęgą, którego poprzedni status wydawał się zupełnie niczyj. Jego los zdawał się być całkowicie związany z chwilowymi porażkami i beznadziejnością.
Jednak to właśnie decydująca bitwa pod Czerwonymi Skałami okazała się dla niego punktem zwrotnym, dzięki któremu uzyskał możliwość osiągnięcia nowego etapu w swojej karierze. Te skały, wznoszące się nad rzeką Yangtze, stały się jego punktem wyjścia, stabilną bazą, z której mógł budować swoją potężną cesarstwo. Z tego strategicznego położenia zaczął kształtować fundamenty przyszłego królestwa Shu, państwa, które później trafiło do legend. Jego marzenie o stworzeniu silnego państwa po latach zaczęło się realizować, a sama ta wygrana dała mu pewność siebie i siłę do dalszych podbojów. Dla całego świata te skaczące fale i stromie skały stały się nie tylko elementami krajobrazu, lecz symbolami lekcji, że przewaga liczbowa i zasoby materialne wcale nie gwarantują zwycięstwa. Głębia taktyki, spryt, odwaga to cechy zdolne zmienić los bitwy, nawet przeciw najpotężniejszym i najliczniejszym przeciwnikom. W wyniku tej walki stało się jasne, że nie siła, lecz umysł, męstwo i wiara w zwycięstwo mogą podporządkować sobie nawet najpotężniejszych wrogów. Połączenie dwóch sił wojskowych, Wei i Shu, w tym kluczowym momencie było nietrwałym sojuszem opartym na wspólnych interesach, lecz skazanym na rozpad w przyszłości. Ich sojusz był kruchy i tymczasowy, łatwo mógł się rozpaść pod naciskiem wewnętrznych konfliktów lub zmian zewnętrznych. Jednak właśnie wtedy, w tym jednym, przełomowym momencie, te dwie siły, pomimo swojej rozłamowości, zdołały zjednoczyć się wobec groźnej siły, losu i, pokonując strach i słabość, zmieniły bieżącą historię Chin na zawsze. W tym momencie wykazały, że nawet najpotężniejsze państwa, stawiając czoła niebezpieczeństwu, mogą się zjednoczyć i odnieść niewypowiedziane sukcesy. Najbardziej okazałe skały, wznoszące się nad rzeką Yangtze, nadal są świadkami tamtych wydarzeń. Ich jaskrawo-czerwone powierzchnie, zdające się płonąć w świetle wschodzącego słońca, służą jako pomnik tamtego historycznego momentu. Podróżnicy opowiadają, jak wiatr, przenikający ich kamienne oblicza, niesie echo tamtych odległych bojów, dźwięk bębnów, krzyki walczących i trzaski płomieni. Te dźwięki od wieków pozostają żywymi przypomnieniami o tamtej dramatycznej i przełomowej bitwie. Do dziś nazwa Czerwone Skały kojarzy się nie tylko z jedną bitwą, lecz z przełomowym momentem w historii, miejscem, gdzie ogień i woda, odwaga i los splatały się ze sobą, tworząc potężny wątek losu wielkich imperiów. Te symboliczne skały zachowały swój status jako pomnik wielkiego protestu, męstwa i niezłomnej wiary w zwycięstwo. Wielkość tego miejsca nadal inspiruje pokolenia, przypominając, że nawet w najbardziej beznadziejnych okolicznościach, gdy wydaje się, że los odwrócił się od nas, duch i determinacja mogą zmienić bieg wydarzeń i położyć fundamenty nowych epok. Ten zakątek ziemi symbolizuje nie tylko bohaterskie bitwy przeszłości, ale także wieczne przypomnienie, że los narodu kształtuje się na krawędzi przepaści, gdzie spotykają się odwaga, męstwo i wiara w lepszą przyszłość.